Siemanko, słuchajcie, tak szczerze mówiąc może trochę za późno, ale no tak pomyślałem, że pokażę wam efekt lakierowania na baku od motocykla. Ja nie robię takich ogólnie rzeczy, jakby ktoś zadzwonił i tak dalej, no ale to jest szwagier, słuchajcie, więc <laughs> dla szwagra trzeba, chociaż i tak czekał na to, no już w miesiącach idzie, doczekał się. Wygląda to w ten sposób, słuchajcie. Ten bak tak naprawdę miał kilka warstw nałożonych na siebie różnych farb, lakierów i tak dalej, więc było to też przez szwagra chemicznie ściągane, było to szlifowane. Ja to, jak dostałem w swoje ręce, wypiaskowałem. Bak miał troszeczkę gdzieś tam, dzisiaj zauważyłem dziury, jeśli chodzi o, no dziury, po prostu tutaj na wejściu dziurki, więc było cynowane. Poszedł epoksyd najpierw, poszedł Master Bond, żeby pozalewał mi to wszystko po piaskowaniu tak fest. Następnie poszła, słuchajcie, podkład akrylowy, doszlifowany jeszcze przed chwileczką psikłem mokro w mokro, więc rozrabiam puszeczkę lakieru już bazy, będę dawał bazę, później wam pokażę efekt finalny tej całej operacji, jak on będzie wyglądał po lakierowaniu już, jakby do oddania, bo mamy dzisiaj wtorek, w czwartek jadę do szwagra, więc słuchajcie, ja dam mu bak, może coś postawi, nie? <laughs> Słuchajcie, więc taka w sumie ciekawostka gdzieś tam, jak to wygląda, jak to wyglądało, wam nie mogę pokazać, bo no za późno pomyślałem, żeby to zrobić, ale pokażę wam efekt końcowy, bo ten efekt końcowy każdy z was jak gdyby oczekuje ode mnie, jak odbiera swoje auto, czy cokolwiek, powiedzmy, że cokolwiek, bo tak jak mówiłem, nie robię. Dobra, na koniec polakieruję, zakładam maskę, jadę z bazą. Na koniec pokażę wam już taką przebitkę zdjęć efektu końcowego. Trzymajcie się, na razie, hej!